Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Rozmowa kontrolowana przez Agnieszkę Michajłow.
A gościem Agnieszki Michajłow jest dzisiaj młodszy inspektor Janusz Staniszewski, szef pomorskiej drogówki.
Dzień dobry, panie inspektorze, witam.
Witam serdecznie.
Lubi pan fotoradary?
Lubię fotoradary, dlatego że ich zadaniem jest uspokajanie ruchu i ograniczenie liczby wypadków drogowych, a przecież policję czy pośrednio również mnie ocenia się poprzez również stan bezpieczeństwa w naszym województwie.
A pan jak widzi fotoradar, to też pan zwalnia? Tak jak ja tak mam?
Oczywiście, dlatego, że fotoradar ma uspokajać ruch, ma ograniczać prędkość i nawet jeżeli jadę tą prędkością dopuszczalną, to również zdejmuję nogę z gazu, bo zawsze zastanawiam się, czy ta prędkość faktycznie jest taka, jaka obowiązywała na danym odcinku drogi.
I wszyscy w koło tak robią jak pan.
A że faktycznie jeździmy coraz lepszymi samochodami, więc wewnątrz tego samochodu nie czuć tej prędkości, jaką jedziemy, czyli ta 50 km na godzinę czy większa jest nieodczuwalna w dobrych samochodach, stąd też zawsze spoglądam na prędkościomierz, czy ta prędkość jest właściwa.
Widzi pan to? A jak pan ocenia tę dyskusję, która się obecnie toczy wokół fotoradarów? Nawet taką dosyć histeryczną czasami akcję przeciwko fotoradarom.
Akcja przeciwko fotoradarom podoba mi się, dlatego że gdybyśmy ją zastosowali, to faktycznie te fotoradary tak naprawdę nie wykonywałyby zdjęć.
A, gdybyśmy jeździli tak wolno.
Czyli dokładnie, dokładnie. I o to wszystkim nam tutaj się rozchodzi, aby było bezpiecznie, aby zwolnić, aby ograniczyć prędkość. Natomiast no, z drugiej strony patrząc na tę dyskusję, można powiedzieć, że przyniosło pewien efekt, bo przynajmniej w mediach dzięki tej informacji wiele osób dowiedziało się, że są fotoradary, że są...
A co nie wiedziały wcześniej?
Myślę, że niektórzy nie zdawali sobie sprawy, ile tych fotoradarów jest.
To myślę, a myśleli, że w tych budkach nic nie ma, tak? Że to budki dla ptaków.
No, niektóre maszty nie zawierają urządzeń do rejestracji, to fakt.
Wciąż?
Tak, wciąż. Mam jeszcze ten dwuletni okres przejściowy i wtedy będzie to rozstrzygnięte, czy mogą być takie maszty puste, czy też muszą być tylko i wyłącznie z urządzeniami. Natomiast ta dyskusja przyniosła się w ogóle do tego, że mówimy o bezpieczeństwie, tak? I dla nas, dla policji jest to na pewno in plus.
Ile mamy takich fotoradarów w województwie pomorskim? Dużo, mało?
Inspekcja Transportu Drogowego, która dysponuje fotoradarami od lipca 2011 roku, ma 25 masztów i do tego dochodzi około 50 masztów Straży Miejskiej bądź Gminnej, czyli fotoradarów będących w dyspozycji samorządów.
A waszych ile jest? Ile stoi tak dziennie?
Naszych fotoradarów nie mamy, dlatego że radarów.
Ale radarów.
Policja dysponuje około setką radarowych mierników prędkości. To są urządzenia, które mierzą prędkość pojazdów zbliżających się, ale nie wykonują zdjęć, czyli tutaj są to ręczne mierniki prędkości od tych najstarszych na falę elektromagnetyczną do tych najnowszych, które otrzymaliśmy, laserowych.
A ma pan takie przekonanie, że fotoradary, ale także radary, policjanci stoją zawsze tam, gdzie powinny i powinni?
Mam przekonanie, dlatego że sam uczestniczyłem w ustawianiu niektórych masztów do fotoradarów. Kiedy otrzymaliśmy te maszty i musieliśmy zlokalizować ich ustawienia, braliśmy pod uwagę bezpieczeństwo i takie odcinki, na których dochodziło do wypadków drogowych albo oczekiwania mieszkańców były, aby to bezpieczeństwo poprawić, bo na przykład drażniły ich przyjeżdżające bardzo szybko pojazdy.
I wraz z zarządcą dróg, to był Generalna Dyrekcja albo Zarząd Dróg Wojewódzkich, ustawiliśmy maszty do fotoradarów. Natomiast faktycznie dzisiaj zarzuca się, że niektóre maszty są ustawione niewłaściwie, z uwagi na to, że nie dochodzi tam do wypadków drogowych. No jeżeli maszt był ustawiony w 2003 roku, 2004 roku, tak, był prawidłowo oznakowany, była informacja, wykonał swoją pracę, to pracował na rzecz poprawy bezpieczeństwa. Czyli dzisiaj, po tylu latach, to miejsce może być zupełnie inne. Czyli dokładnie i tak się dzieje.
Trzeba by to przedstawić. Panie inspektorze, ile jest wypadków związanych z nadmierną prędkością? Jaki to jest procent w stosunku do innych?
No tutaj od wielu lat niezmiennie około 30% wypadków drogowych jest spowodowanych na skutek niedostosowania prędkości do panujących warunków na drodze, ale to jest oczywiście 30% wypadków spowodowanych przez kierujących, tak? Czyli teraz, jeżeli mamy w województwie 2400 wypadków ogółem, to spowodowanych przez kierujących jest około 80% i od tego będzie to te spowodowane na skutek niedostosowania prędkości do panujących warunków.
A pytam pana też o to, bo w internecie krąży taki list lekarza. On jest sprzed kilku lat, ale z tego listu, to jest lekarz z Warszawy, który pracował na oddziale ratunkowym. I on mówi, że media, policja, że my kreujemy, kształtujemy jakiś nieprawdziwy obraz tego, kto tak naprawdę jest typowym sprawcą wypadku, że to nie jest młodzian, który ma szybki samochód, który jeździ 150 na godzinę, który może nawet po alkoholu albo naćpany, że zazwyczaj te wypadki to dokonują w ogóle podobno kobiety, 30-40 lat i to zazwyczaj są potrącania na przejściu dla pieszych, to prawda?
Nie znam tego listu, natomiast jeżeli spojrzymy na tą policyjną statystykę, to udział wypadków spowodowanych przez kobiety jest oczywiście o wielokrotnie mniejszy niż spowodowany przez kierujących mężczyzn, tak? Natomiast jeżeli patrzymy na wiek, to tak jak patrząc na statystykę, to grupa tych młodych kierowców w wieku od 18 do 24 lat spowoduje największą liczbę wypadków drogowych, stąd też nie wiem skąd, być może to są przemyślenia z uwagi na osoby poszkodowane, tak? Mówimy zawsze o sprawcach wypadków drogowych, jeżeli trzeba byłoby spojrzeć również na ofiary tych zdarzeń drogowych.
Mhm. I myśli pan, że tych 300 nowych fotoradarów w Polsce spowoduje, że mniej będzie wypadków, mniej morderców drogowych, jak mówi minister transportu?
Na pewno przyczyni się do poprawy bezpieczeństwa, na pewno, to bezwzględnie. Na pewno właściwe oznakowanie, to, które już dzisiaj istnieje, czyli w postaci znaków informacyjnych, w postaci
Ale mniejszej ilości
mniejszej ilości znaków.
znaków? Bo podobno za dużo jest.
Tak, za dużo jest znaków te, których rozpraszają kierującego. Natomiast była dyskusja, tak? Przetoczyła się dyskusja na temat oznakowania fotoradarów. Czy powinny być oznakowane, czy też nie. W naszym województwie od początku, kiedy ustawiliśmy fotoradary, oznakowaliśmy ich najpierw tablicami żółtymi, ostrzegawczymi, no ale to nie jest miejsce niebezpieczne, więc później ustawiliśmy znaki informacyjne, one weszły do katalogów znaków i dzisiaj istnieje obowiązek oznakowania tych miejsc, które są miejscami ustawienia fotoradarów. Więc po pierwsze te znaki przyczyniają się do tego, że kierowca ma informację, otrzymuje ją, może zwolnić, ale również te informacje są w nawigacjach samochodowych i ta informacja jest powszechna. Na pewno ustawienie większej liczby fotoradarów w miejscach, w których dochodzi do wypadków drogowych, Przyczyni się do zmniejszenia, bo taką mamy tutaj już tendencję.
No dobrze, ale dotychczas też mamy jakąś liczbę, mówił pan tutaj o radarach, o fotoradarach. To ktoś to zbadał, ile jest mniej wypadków po wprowadzeniu tego?
Tak, my sprawdzaliśmy to po ustawieniu fotoradarów. W miejscach, w których ustawiliśmy te fotoradary, dochodziło do redukcji wypadków drogowych nawet o 80%. Tak? To wszystko jest zbadane, zmierzone. Natomiast patrzmy na liczbę wypadków ogółem. Jeszcze 2 lata, czy 3 lata temu liczba ofiar śmiertelnych w Polsce przekraczała 5,5 tysiąca. Dziś w zeszłym roku ta liczba ofiar śmiertelnych była na poziomie 3,5 tysiąca, czyli można powiedzieć blisko.
Ale to nie tylko dzięki fotoradarom.
Na pewno nie, na pewno nie, dlatego że również infrastruktura drogowa, czyli te drogi, które powstały, autostrady, drogi ekspresowe, również system bezpieczeństwa w pojazdach coraz lepszy, bezpieczeństwo bierne i czynne, to, które ma ochronić kierującego i to, który ma pomagać mu podczas kierowania, przyczynia się do tego, że jest bezpiecznie. Na pewno również udział służb kontrolnych, nie tylko policji, ale również Inspekcji Transportu Drogowego, Straży Miejskiej, czy też gminnych, które mają w swojej dyspozycji fotoradary.
A mniej pijaków?
Mniej pijaków również, dlatego że tak, dlatego że te kontrole trzeźwości są coraz bardziej skuteczniejsze.
Jest? Mniej?
Z jednej strony zatrzymuje mniej nietrzeźwych kierujących, tak jak już mówiłem, w 2012 roku zatrzymaliśmy o blisko 1000 nietrzeźwych mniej niż w 2011, ale kontroli było więcej. Wykonaliśmy blisko 450 tysięcy kontroli trzeźwości.
Ale zmądrzeli Polacy? Zmądrzeliśmy trochę, żeby nie pić i nie jechać?
Tak, na pewno, dlatego że nasze kontrole to potwierdzają. Musimy zakontrolować więcej osób. Tak, coraz częstsze kontrole powodują, że ta nieuchronność kontroli doprowadza do sytuacji, że obawiamy się wsiąść rano na przysłowiowym kacu, wypić jedno piwo, wsiąść do samochodu. Na pewno to wszystko przyczyniło się do tego, że jest bezpiecznie. I to nie tylko rozchodzi się o liczbę zatrzymań nietrzeźwych kierujących, ale również o liczbę wypadków spowodowanych. I tutaj już ta tendencja, powiedzmy, w tym działaniach prewencyjnych, kontrolnych, doprowadzi do sytuacji, że liczba wypadków spowodowanych przez nietrzeźwych jest coraz mniejsza. No i chociażby takie konsekwencje, jakby, tak, że dzisiaj nie ma przyzwolenia społecznego na to, aby ktoś wsiadł po alkoholu do pojazdu, będąc w gronie znajomych.
Mhm.
Natomiast cały czas chwalimy się jeszcze przekroczeniem prędkości, tak, jest akceptowalne, czyli opowiadam, chwalimy się wśród znajomych dokładnie, dokładnie, czyli jest to akceptowalne społecznie, nie ma tutaj takiego jakby napiętnowania jak w przypadku alkoholu i chyba te działania kontrolne, nadzorcze, represyjne mają doprowadzić, że to nie będzie akceptowalne przez społeczeństwo.
Chwalimy? Aha, że się licytujemy, kto szybciej. No dobrze, ale co innego chwalić się, tu jechałem 150, tam jechałem 200 i tak dalej. Tak, tu pan ma akurat kartkę, państwo tego nie widzą. Maksymalne przekroczenie na autostradzie 204.
4.
To znaczy to, które złapał fotoradar.
Wideorejestrator, bo policja, tak jak powiedziałem, nie dysponujemy fotoradarami, ale mamy wideorejestratory, czyli te kamery zamontowane na pojazdach i one...
Wideorejestrator. No dobrze, to z jednej strony takie licytowanie, ale czy z drugiej strony rozumie pan ludzi, którzy, nie wiem, dużo jeżdżą, jeżdżą także poza miastami, którzy jeżdżą służbowo i mówią, że często to są ograniczenia w ich mniemaniu ustawione bezsensownie. Znaczy dlatego bezsensownie, że mają takie przekonanie, no może złudne, że to jest bezpieczny kawałek drogi, a trzeba jechać wolno.
Czasami ograniczenia prędkości faktycznie były ustawione tak zwanej za łatwo, za szybko można powiedzieć. Na przykład na wniosek mieszkańców, na wniosek Rady Gminy, tak, czy Rady Dzielnicy i była ta prędkość ustawiona. Od zawsze mówimy, że zarządzanie prędkością to jest sprawa zarządców dróg i to zarządzanie prędkością powinno być przeanalizowane, czyli ustawienie prędkości ograniczające tą prędkość powinno mieć podstawę nie tylko we wnioskach od mieszkańców, ale również w sytuacji na drodze. Ale na drugim biegunie może tak, coraz więcej sytuacji, gdzie ta prędkość jest podwyższona w obszarach zabudowanych, chociażby przykład Wejherowa, droga dwujezdniowa, droga krajowa numer 6 przebiegająca przez obszar zabudowany i prędkość podwyższona do 70 km na godzinę. Czyli również wskazujemy na to, że odcinki dróg są bezpieczne, są do tego przygotowane, aby podwyższać prędkość w obszarach zabudowanych.
A co da ograniczenie prędkości do 50 na godzinę w nocy, co teraz postuluje minister transportu?
Co do ograniczenia prędkości, to zależy od jakiego miejsca, czy ma być to przepis ogólny, czy taki tylko wprowadzony w postaci znaków drogowych. Dzisiaj prędkość w obszarach zabudowanych jest uzależniona od pory doby. Od 5 do 23 jest 50 km na godzinę i poza tym okresem jest 60 km na godzinę i być może rozchodzi się o ujednolicenie tego ograniczenia prędkości, bo to ewenement na skalę Europy, że mamy różną prędkość ze względu na porę doby.
Bo rozumiem, że jeśli ktoś jest wariatem i jedzie 150 w nocy po Grunwaldzkiej, to i tak będzie jechał pewnie bez względu na to, czy będzie 50 czy 60.
Niekoniecznie. Niekoniecznie będzie jechał, ono przyjedzie, natomiast mamy coraz więcej sygnałów od mieszkańców, coraz więcej od użytkowników dróg i dzisiaj ta reakcja policji jest też inna niż jeszcze dekadę temu czy dwie dekady temu.
Czyli że?
Czyli jest reakcja taka adekwatna do sytuacji. Jeżeli mamy zgłoszenie, że faktycznie ktoś przekracza prędkość, jedzie niezgodnie z przepisami, mamy do czynienia z nietrzeźwym albo podejrzeniem, że kieruje przed nami pojazdem nietrzeźwy, to ta policja dosyć szybko reaguje. Mamy system łączności dosyć dobre, tak? Czyli takie, które pozwalają na kontakt z pojazdem, ale również dyżurny, który zajmuje się tymi sprawami.
A to się często tak zdarza, że przez środek miasta, Trójmiasta jeżdżą tacy, co się właściwie ścigają, a nie jeżdżą?
Mamy również sygnały o takich nielegalnych wyścigach, które odbywają się pomiędzy skrzyżowaniami w godzinach nocnych. Staramy się to wyłapywać na forach internetowych, tak? Nie śledzimy internetu bez przerwy, ale jeżeli mamy takie sygnały, bo ktoś nam to zgłosi na skrzynkę mailową, że wyczytał, obejrzał film na YouTube.
A gdzie są takie miejsca zazwyczaj? Gdzie to się dzieje?
No, na takim miejscem w Gdańsku na przykład to są skrzyżowania pomiędzy Słowackiego, Kościuszki a Wojska Polskiego na Grunwaldzkiej. Kiedyś był to pas startowy na Jana Pawła II, ale miejsce zostało im tutaj zabrane użytkownikom tych pojazdów. No i staramy się na to reagować. Nie udaje się wszędzie tak i na każde miejsce przyjechać zbiórki, powiedzmy, miłośników driftingu czy też wyścigów nielegalnych, ale jeżeli mam takie informacje, naprawdę reagujemy.
A proszę mi powiedzieć, a wyższe mandaty to byłby pana zdaniem sposób na walkę między innymi z prędkością?
Wyższe mandaty tak, na pewno. To już pomysł od dobrych kilku lat.
nie tylko w gronie policji, ale również w Ministerstwie i Spraw Wewnętrznych. Natomiast te wyższe mandaty miały być uzależnione od przekroczenia prędkości w stosunku do drogi, czyli ten mandat nie miał być jednakowy w zależności od tego, gdzie tą prędkość przekroczymy. Inaczej należałoby traktować kierującego, który przekroczy prędkość w obszarze zabudowanym, tak, o 50 km na godzinę, a inaczej tego, który przekroczy prędkość na autostradzie, bo warunki, w których przekroczył tą prędkość, są zupełnie inne.
Ale myśli pan, że co 1000 zł, 2000, 3000 to byłaby taki mandat, który by był traktowany jak straszak?
Trudno mówić o kwocie, tak? Ten mandat powinien być adekwatny do czynu, którego dopuścił się kierujący i do skutków, jakim trzeba osiągnąć tą karą. Myślę, że dzisiaj wielu kierowców bardziej obawia się punktów karnych niż mandatów, dlatego że z punkty karne trafiamy na powtórny egzamin, a mandatu możemy nie opłacić.
To prawda.
Nie ma dobrej egzekucji w postępowaniu mandatowym, tak? Co z tego, że policjant nałoży kolejny mandat? Mieliśmy taki wypadek z młodym kierowcą, który nie miał uprawnień do kierowania. W samochodzie czy w jego rzeczach znaleźliśmy 14 mandatów karnych, z czego 10 było za kierowanie pojazdem bez uprawnień. Ten młody kierowca, chłopak bez uprawnień, spowodował wypadek, w którym sam zginął i zginęły 3 jeszcze inne osoby. I teraz pytanie, czy skuteczność mandatów to była należyta? No nie należyta, bo trzeba było dążyć do tego, żeby uniemożliwić mu to kierowanie pojazdem.
No nie było.
Czyli to nie koniecznie wysokość mandatów, a jego egzekucja i dobre postępowanie egzekucyjne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.